Hey, what's up?
What's up? How are you doing?
I'm good, and you?
I'm good, I'm good.
So that's a, that's a friend from Ethiopia. Jestem w szoku, że się dość dobrze trzymam, porównując do tego, co było ostatnio z moją klatką piersiową. Ciężko to... Siemano. Witam serdecznie. Kolejny dzień. Ostatni w sumie w Warszawie. Dzisiaj o dziwo słonecznie, ale niestety smutne informacje nas przywitały z rana. Uff, jeżeli chodzi o sąsiednią granicę, ja dzisiaj właśnie ostatni dzień spędzam tutaj w stolicy. Zaraz szybki trening i zawijamy na miasto. Będę próbował zrobić tutaj trening na tym skrawku, który mam. Nie ma innej opcji. No niestety taki pokój wybrałem. siedem metrów kwadratowych. Lecimy. Muszę wam powiedzieć, że ten wyjazd do Warszawy jest taki mocno pod znakiem zapytania, no bo nic nie załatwiłem. Słuchajcie, zadzwoniłem do e, czterech ambasad. W jednej odebrali, powiedzieli mi, że można wjechać, czyli są jakieś tam, wiecie, pomału, a, że tak powiem, zarysy podróży. W drugiej powiedzieli, że nie ma opcji, że w ogóle wjedziemy. W trzeciej, jak dzwoniłem dwukrotnie, a, anulowali rozmowę. Pierwszy raz nie odebrali, drugi raz anulowali i teraz dzwonię do ambasady numer cztery. Oczywiście chodzi tutaj o otrzymanie wizy, która jest O, tak się rozmawia właśnie tutaj z ambasadami. Ktoś odebrał, odrzucił. Tak więc na tym stanęły moje filozoficzne rozkminki, gdzie warto teraz jechać. I tak w większości wyglądały trasy, jak pokonywałem kraje i próbowałem dodzwonić się do ambasad i zapytać się, czy można wjechać. To tak się to kończyło. I jak wam się często wydaje, że to jest takie, wiecie, że sobie, nie wiem, idę na lotnisko, wsiadam w samolot i lecę, to tak to nie wygląda, bo nie wiem, dojeżdżam na granicę, mówię dzień dobry, ja chciałbym przyjechać z kraju do kraju, no bo to nie są kraje w strefie Schengen, że wiecie, wy sobie przyjeżdżacie, tylko po prostu albo was cofają na granicy, albo wam mówią, że nie możecie wjechać, no bo jest globalna pandemia, no i nie wolno, albo nie wiem, są jakieś inne przyczyny. Trudno, trzeba wyjść z chaty. No i siemano, kolejny dzień w Warszawie. Idziemy na obiado, śniadanko do Gringo Baru. Słuchajcie, tłusty czwartek, więc pączek jeszcze musi wjechać. Trochę głodny jestem, tak, więc no nic nie poradzę, smacznego. Dotarłem sobie na bulwary i tak podzwoniłem po znajomych i muszę powiedzieć, że ta sytuacja, która dzieje się obecnie na e, Ukrainie, jakoś tak sprawia, że ciężko mi się nagrywa, nawet wczorajszy, w sensie materiał, który był wczoraj, nagrywałem go dzisiaj rano, podsumowanie, powiem wam, jakoś tak ciężko mi się do tego było zebrać, żeby to wszystko poukładać sobie w głowie i pomimo, że nie wiem, można było pomyśleć, że nic nam nie grozi, tak mi się wydaje, miejmy taką nadzieję, no to jednak mówię, tak dużo, dużo przemyśleń, dużo refleksji gdzieś tam w głowie i jakoś tak średnio mi się nagrywa, pomimo, że pogoda zrobiła się ładna dzisiaj. Powstrzymałem kupno e, biletu na razie z Tomkiem i będziemy to na dniach e, dyskutować. Po prostu nie wiem, czy jest sens nagrywania czegokolwiek dzisiaj, jutro ewentualnie zrobię jakieś takie podsumowanie, wiecie, sobie w głowie i coś tam pogadam do kamery, ale raczej bez większej jakiejś tam, nie wiem, zajawki na nagrywanie. Wybaczcie, będzie może kilkudniowa pauza.
Siemano. Witam serdecznie. Muszę powiedzieć, moi drodzy, że niestety pobyt tutaj w tym mieście mi nie sprzyja. No wyszło jak wyszło i rzeczy, które miałem zrobić w Warszawie, zostały po prostu odwołane. No najnormalniejsza rzecz na świecie, tym bardziej przez to, co się teraz dzieje. Nie mam do nikogo oczywiście żadnych przecież pretensji, ale z racji, że jest weekend, większość hoteli, hosteli jest pobukowana i muszę się z tego, w którym teraz jestem, po prostu wymeldować. Mimo że jest spoko lokalizacja, bardzo spoko, widocznie też jest ok, to niestety trzeba zawijać, ponieważ na dzisiaj już nie ma wolnych miejsc. To jest z reguły najgorsza rzecz wszędzie w podróży, gdziekolwiek nie byliście. Dlaczego? No bo trzeba się wymeldować często do godziny dziesiątej, jedenastej, a w kolejnym hostelu, hotelu zameldowanie jest na przykład o godzinie piętnastej, więc macie takie trzy godziny błąkania się z tym yy, a, plecakiem. Można go czasami zostawić, wiecie, na recepcji, ale jeżeli macie jakieś tam, wiecie, powiedzmy ważne rzeczy, których woli, wolelibyście nie zostawiać, no to jest średnio. Tym bardziej też tułać się z miejsca do miejsca, no ale nic, to jest przygoda, coś tam się przynajmniej o tym nagra, powie, więc zaraz się wymeldowuję z tego miejsca właśnie, w którym jestem i będę szedł do miejsca numer no dwa. Tak miało chyba być w tej Warszawie. Trudno. Siemano, witam. Kolejny dzień. Szybkie śniadanie w wietnamskiej knajpie i lecimy do hostelu. Jakby ktoś się zastanawiał, czy warto odwiedzić ten kraj, czyli Wietnam, to bardzo polecam. Tym bardziej, że się otwiera. Moi drodzy, smacznego. No i docieram pod hostel. W sumie jedna z nielicznych opcji, która dzisiaj była czynna. Nie ukrywam, że wolałem spędzić dzisiaj jeszcze jedną nockę w tym prywatnym pokoiku, no ale jest jak jest, moi drodzy, wchodzimy. No dobra, jestem w hostelu, nie pamiętam, kiedy ostatni raz byłem gdzieś w takim dormitorium. No ale nie ma tego złego. To jest najdziwniejszy czas, kiedy jestem w Warszawie. Posypało mi się dosłownie wszystko, ale trzeba jakoś improwizować. Za kilka dni mam lot. Mam nadzieję, że nic nie pokrzyżuje moich planów, tak więc będzie git. No i muszę powiedzieć, że troszkę jakoś wrócił mi humor. Możliwe, że pogoda się poprawiła. Ten dzisiaj mały spacer jeszcze tu po ulicach Warszawy na Odstresowanie się, ale mówię, bez jakiejś wariacji i zwiedzania nie wiadomo jak ważnych obiektów, jeżeli chodzi o stolicę. Bywałem tu kilka razy, zwiedziłem to, co chciałem zwiedzić, a teraz bardziej, można powiedzieć, na luzie. Dobra, jestem w hostelu i chciałem wam powiedzieć, do jakich wniosków a, doszedłem. Po pierwsze, nie ukrywam, że gdzieś tam psychicznie nie mam ochoty nagrywać filmów, ponieważ wiem, co się dzieje po drugiej stronie muru, że tak powiem, za granicą, tak? I nie mam ochoty chodzić gdzieś tam po mieście i kręcić wesołych obrazków, wiedząc, co się dzieje na dobrą sprawę tak blisko mnie. A z drugiej strony może gdybym był, nie wiem, gdzieś trochę dalej, wyglądałoby to a, zupełnie inaczej. Natomiast biorąc pod uwagę rzecz numer dwa, czyli to, że filmy i to, co robię, to jest po prostu moja praca, to na dobrą sprawę nie mogę z tego rezygnować. To jest mój, mój dochód, to jest moje życie. Na dobrą sprawę nieważne, co bym robił, czy prowadziłbym sklep, czy, e, czy robiłbym jakiś inny biznes, nie mogę go zamknąć tylko dlatego, że czuję się źle. Czekajcie, bo jest głośno. Wybaczcie, ale było głośno. Tak więc mówię, e, no to jest biznes jak każdy inny i nie uważam, że powinienem to po części, że tak powiem, a, zamykać, rezygnować z tego, bo, bo dzieje się tak, a nie inaczej, no, że tak powiem, dobrych chęci do, do gara nie wożę i mówię, po prostu na chwilę obecną nie mam ochoty nagrywać y, wesołych rzeczy, ale no, czy wy to będziecie oglądać, czy nie, czy będziecie chcieli się oderwać od, że tak powiem, codzienności, która was otacza, nas otacza, to będzie tylko i wyłącznie zależało od was. Nie chcę tutaj być w żaden sposób, yy, nie wiem, podzielony, biorąc pod uwagę to, czy yy, macie taki, a inny, yy, inne podejście do polityki i do tego, co się dzieje. Mówię, już Baza sam pisał, że nie chce publikować filmów, ponieważ wydaje mu się, że nie jest to dobry moment i większa część społeczności napisała, że publikuj, bo to oderwanie się od rzeczywistości, tak więc może po prostu będzie mniej materiału. Tak więc, moi drodzy, to tyle. No i dobra, jestem już w pokoju. Tak wygląda. Tu jest na górze wolne łóżeczko. Trzy osoby na sześciosobowy pokój, więc całkiem jest spoko. Są tutaj dwie osoby, spoko mordki, nawet sympatyczne, ale nie Polacy. Tak więc miejmy nadzieję, że dzisiaj będzie Cisza i spokój. Hey, what's up?
What's up? How are you doing?
I'm good, and you?
I'm good, I'm good.
So that's a, that's a friend from Ethiopia?
From Ethiopia, Addis Ababa.
And you just arrived to Poland?
Yeah, last night.
Few, last night.
Yeah, last night.
And how do you like Poland?
Oh, it's fucking cold.
<laughs>
It's so freezing outside, but it's good here.
It's good.
Nice, more young peoples.
That's good.
The old peoples are more like
It's hard to speak English with them, right?
with them. It's hard to communicate with them. It's very difficult with the old ones, but the younger ones are more nice.
Yeah. Yeah, hopefully you will enjoy.
Yeah.
So have a good time in, in Poland.
Thank you, bro. In Poland. <laughs> Poland, go.
No i siemano, szorstka pobudka w hostelu. Wszyscy niemalże się już zawinęli, tak więc teraz pora na mnie. Słuchajcie, wstaję, wymeldowuję się, wyjeżdżam z, w końcu z tej Warszawy, no bo na dobrą sprawę nic tu nie zrobiłem ciekawego. To, co miałem zrobić, zaplanowałem, nie wypaliło, pierwszy raz taki wyjazd specyficzny. No nic, zdarza się, tak więc wychodzę, jem śniadanie i idę na pociąg. Jadę do miejsca, w którym jeszcze nigdy nie byłem. Godziny poranne, Warszawa pusta. Ja mam pociąg za jakieś godzinę trzydzieści, więc jakieś śniadanko. Całkiem dzisiaj spoko. Słonecznie, więc idę w stronę dworca. Klasyka podróży. Hot dog z Żabki. Seven days. To jest hit, kupiłem bilet i się okazało, że nie wiem dlaczego, wpisywałem Warszawa Centralna i wyskoczyło mi Warszawa Śródmieście. Nie mam żadnego pojęcia dlaczego. I nie ma tego mojego pociągu jedenasta szesnaście na rozkładzie. Ale jaja. To już któryś raz z rzędu, kiedy gubię się w swoim własnym kraju. <laughs> Nie do wiary. Dowiedziałem się, że mam iść. Tam jest Warszawa Śródmieście. To jest mała różnica, jeżeli chodzi o jakiś tam dystans, ale trzeba pójść na inną stację. No w Polsce niemalże jak w Japonii już. No i czekam sobie na tym dworcu. Zaraz jedziemy. Kto by się spodziewał, moi drodzy, jedziemy pociągiem do Olsztyna Głównego. <laughs> Nigdy mi tam nie było, ale trzymajcie kciuki.
No i siemano, witam serdecznie, oficjalnie dojechałem do Olsztyna po raz pierwszy. W Olsztynie, niemalże tak daleko w naszym kraju. No jedziemy tu załatwiać ważne misje. Serdeczny gość, który mnie odebrał właśnie z dworca, no i jedziemy.
Będzie bolało dzisiaj, kurwa. Będzie bolało.
Dokładnie, tak więc moi drodzy, jedziemy się dziarać. No jesteśmy już w stylu tatuażu w Olsztynie. Zaczynamy działać. Dobra, słuchajcie, ten gościu, gdzie on jest? Tutaj daję wam Instagrama, możecie sobie kliknąć, będzie robimy taki cały projekt, dzisiaj go nie skończymy. W koło całej nogi, od kolana aż w dół, będziemy robić taki motyw podróżniczy, bo na dobrą sprawę, wiadomo, Rio de Janeiro nie pasuje do nosorożca, można było powiedzieć, ale to będzie taki motyw i będę wybierał moim zdaniem najlepsze, najważniejsze yy, rzeczy, które chciałbym wpleść właśnie ten tatuaż związane z danym kontynentem. Wiadomo, nie da się tego wszystkiego razem yy, już tam jakoś połączyć się da, ale mówię, spójne, mam nadzieję, będzie, ale piję do tego, że yy, mógłbym nawet, na, wiecie, nie wiem, z całej Afryki zrobić całe plecy i nie starczyłoby miejsca, tak? Można byłoby wymieniać, nie wiem, najważniejsze zwierzęta, czy najważniejsze yy, kultury, czy cokolwiek, ale będę starał się tu z jakiegoś innego kontynentu, na przykład teraz Afryki, zaczynamy od yy, zwierzęcia, czyli będzie nosorożec, później z innego kontynentu będzie jakaś roślinność, później z innego kontynentu będzie architektura i tak będziemy to fajnie przeplatać, żeby to yy, wyglądało, więc będzie pewnie, mówię, z Afryki będzie nosorożec, czyli zwierzę z Ameryki Południowej próbowałem zrobić Machu Picchu, ale było ciężko, więc zrobimy chyba widok z, na Rio, z, od statuły Jezusa. Później może zrobimy z Azji jakieś, yy, może jakieś jedzonko, a może zrobimy jakieś budynki azjatyckie lub jakieś, nie wiem, yy, pomniki. Zobaczymy, będziemy działać. Mamy sporo czasu, raczej tego szybko nie skończymy, bo Michael ogólnie wyjeżdża yy, często, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jestem w szoku, że się dość dobrze trzymam, porównując do tego, co było ostatnio z moją klatką piersiową. Ciężko to jakoś zobrazować na chwilę obecną, bo też jest nieskończone, ale to będzie duży projekt. Zobaczcie, tak to wygląda. Mm. Mm. Słuchajcie, jesteśmy na końcóweczce. Uff. Ale ciągnie jak... Uff.
Na pewno.
Dobrze ciągnie.
Coś tam się dzieje.
Słuchajcie, skończyliśmy jedną chyba z, nie wiem, z sześciu sesji. Będzie ogień. Nie wiem, jak to widać na obiektywie. Ja tu, słuchajcie, w samych gaciach, <laughs> ale to nie o to chodzi. Będzie szło w dół ten cały projekt, tak jak wam mówiłem. Najprawdopodobniej tam będzie Jezus z Rio i będziemy pewnie szli w bok jakimiś motywami, tak jak mówiłem. Możliwy jakiś liść na przykład wybrany z Azji, albo na przykład może jakiś tuk-tuk, albo jakiś, nie wiem, człon świątyni. Nawet wpadło mi do głowy, jak byłem w Angkor Wat, było dużo posągów buddyjskich bez głowy, co jest moim zdaniem ciekawą opcją, bo buddyści mówią, aby nie dziarać sobie rzeczy a, buddystycznych, głowy Buddy, więc tak jak abstrahując od tego, często ludzie sobie dziarają głowę Buddy, więc ja bym sobie wydziarał tak jak na przykład jest, wiecie, cały posąg, ale z obciętą głową, co widziałem właśnie w Angkor Wat, więc ciekawe i później może być jakieś bardziej przychodziło w jakąś plażę, w jakąś palmę, w jakiś jeszcze krajobraz. Zobaczymy, to długa droga nas czeka, ale będzie git. Wpadajcie do tego wariata na Instagram, podpinam wam i robimy zdjęcie i jedziemy na chatę. Dobra, majster jeszcze tutaj pieluchę szykuje dla mnie. Już się zesrałem.
<laughs> Majdy narobił.
<laughs> W majty narobiłem.
Trzeba posprzątać.
Ja tak poważnie, słuchajcie, jak ktoś nie robił tatuażu, to a, dobrze jest sobie zakleić czasami, jak jest tatuaż na, a, na jedną noc po prostu, żeby nie ubrudzić wszystkiego pościeli, tym bardziej jak jest duży tatuaż. Jak jest mały, to można sobie na spokojnie zostawić, ale jak jest duży, to dobrze, jak to się zawinie, bo to później po prostu wszystko będzie yy, brudne.
A to jest ruski sposób na tatuaż.
Zobaczcie, jakie tu mam fajne skiety.
Już wyczyścimy go.
Moi drodzy, jestem już na chacie. Idę do spania, noga się o dziwo w ogóle ee, nie krwawi, o, nie krwawi. Tutaj a, Michael mówił, że bardzo dobra maszynka, bardzo dobra maszyna, a, nie pałuje tak mocno i nie leci tyle krwi, to jest bardzo dobre. I o dziwo wytrzymałem jakieś pięć godzin dziarania. Trochę też tam pojęczałem, wiadomo, nie będę mówił, że nie. Ale powiem wam, że bolało mnie mniej i mniej intensywnie jak tutaj klatka piersiowa. I tutaj Michael właśnie tłumaczył mi a, różnicę pomiędzy taką zwykłą maszynką plus taką, którą on używał. Dużo fajnych rzeczy się dowiedziałem, fajnie zrobione. Mówię, to jest początek dopiero całego projektu. Myślę, że będziemy się musieli z sześć razy łapać gdzieś w świecie. Ale z gitara, idę spać. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Pozdrawiam Was serdecznie. Wracam do żywych, moi drodzy. Widzimy się w kolejnym odcinku. Siemano, pozdrawiam. Elo.